Siema! Różne osobistości mamy w swoim polskim świecie szachów, natomiast myślę, że większość z Was, a może nawet wszyscy zgodzicie się, że Mateusz Bartel to osoba wyjątkowa, ponieważ jest on z jednym z najlepszych polskich szachistów, jest to arcymistrz, kilkukrotny mistrz Polski, który teraz, w cudzysłowie oczywiście na stare lata, yy, nagrywa sobie na YouTube'a z każdego większego turnieju, w którym bierze udział, robi analizy bez silnika, no i pomimo tego, że w ostatnim czasie można było zauważyć zauważalny spadek formy, to jednak jeszcze coś Mateusz w szachy grać umie i dzisiaj chciałem pokazać wam partię, w której zniszczył on swojego przeciwnika. Miało to miejsce wczoraj. Jego przeciwnikiem był ten sam Hindus, o którym nagrywałem filmik wczoraj, także jak nie widzieliście, to obejrzyjcie. O rankingu dwa tysiące siedemset dwadzieścia trzy i ta partia pokazuje, że czasami na tym takim arcymistrzowskim poziomie nawet taki zawodnik, wiecie, dwa tysiące pięćset siedemdziesiąt sześć, czyli można by było pomyśleć, że nie ma on podjazdu do tych najlepszych na świecie, jest w stanie z takimi osobami wygrywać, ponieważ jego oponent był top dwadzieścia pięć zawodnikiem na świecie. Także zachęcam do oglądania. W tym przydługawym wstępie wspomnę jedynie, że oczywiście na dole będzie podlinkowany kanał Mateusza. Jeżeli chcecie zaczerpnąć takiej szachowej wiedzy, to oczywiście polecam. A my już przechodzimy do partii, ponieważ Mateusz grał kolorem białym i żebyście też mieli kontekst, no nie, nie można powiedzieć, że ten turniej dla Mateusza jest udany, nie jest też jakiś fatalny, no ale do tej partii Mateusz jeszcze gierki nie wygrał. Nastąpiło E cztery, przeciwnik zagrał C pięć, skoczek F trzy, skoczek C sześć, skoczek C trzy, G sześć. No i tutaj, jeżeli chcemy, to kolorem białym oczywiście możemy zagrać posunięcie D cztery. I po tym, po tym przechodzimy do wariantu Drakona, gdzie przeciwnik zagra goniec G siedem i dzieją się rzeczy agresywne i dziwne. Natomiast Mateusz zdecydował się zagrać trochę bardziej, nazwijmy to solidnie, a mianowicie goniec B pięć, goniec G siedem, no i tutaj posunięcie D trzy, które, wiecie, blokuje tego gońca, więc mogą być z tym pewne kłopoty, natomiast jeszcze jesteśmy trochę bardziej elastyczni. Jeszcze nie zrobimy roszady, prawdopodobnie ta roszada nastąpi, ale wiecie, na tym wyższym poziomie bardzo często dobrze jest jakby rotować trochę wczesnymi ruchami, ponieważ jeszcze zadajemy jakieś tam pytania przeciwnikowi. Natomiast minus tego ruchu jest oczywiście taki, że po ruchu skoczek D cztery nie możemy tym gońcem gdzieś tam wrócić. E, znaczy możemy, ale jest, to, jest on zablokowany przez tego pionka. Także nastąpiło tutaj A cztery, A sześć, goniec się wycofał D sześć, łubu-dubu, łubu-dubu, skoczek E dwa, E sześć i roszada. I jest to niby normalna pozycja, jak zobaczycie sobie ocenę komputera, to wiecie, o zero trzydzieści dziewięć, więc w zasadzie normalna pozycja po debiucie, ale i o tym też mówił zresztą Mateusz, w swojej analizie, jest ona po prostu przyjemniejsza dla koloru białego, bo czarnymi, pomimo tego, że wiadomo, że nic złego się nie dzieje, to te figury stoją tak dziwnie, to znaczy nie wiadomo, co robić z tym gońcem. Jak zagramy B sześć kiedykolwiek, to te pionki mogą być słabe, jak wyprowadzimy go tutaj, to on nic nie robi, a jak zagramy E pięć, żeby wyprowadzić go gdzieś dalej, no to ten goniec będzie zablokowany, podczas gdy białe mogą sobie wybierać, czy grać poprzez F cztery, czy grać B trzy, goniec B dwa, czy grać poprzez C trzy, jakby jest masa możliwości i to białe będą nadawały ton tej partii. Nastąpiło skoczek E siedem, białe zdecydowały się zagrać C trzy, nastąpiło bicie, bicie, roszada, wieża B jeden, skoczek C sześć, goniec E trzy i czarne zagrały D pięć. I teraz pierwszy ciekawy moment i jest to ciekawy moment przynajmniej dla mnie, z tego względu, że ten moment pokazuje mi, że ja na przykład niby coś tam umiem grać w te szachy, ale tak naprawdę to nie umiem, ponieważ ja, grając kolorem białym, raczej nie myślałbym o odchodzeniu tym gońcem. W sensie dla mnie w takiej pozycji totalnie naturalne jest, że ja bym to zbił, bo jak przeciwnik to odbije, ja się gdzieś tam wycofam, ten pionek jest po prostu słaby. Natomiast to jest ruch, to jest pozycja, według, yy, która według Mateusza jest taka nie za dobra dla białego, że czarne nie mają problemów, bo oczywiście mają tego słabego pionka, ale wyprowadzą sobie kiedyś gońca i będzie wszystko git. Dlatego Mateusz zagrał trochę dokładniej. Zagrał posunięcie goniec B sześć, nastąpiło hetman D sześć i teraz goniec się wycofał. Cały czas bez bicia tego pionka. Nastąpiło wieża E osiem, białe sobie zagrały F cztery i teraz jest kolejny ciekawy moment. Ten oraz ruch wcześniej, ponieważ znowu i wszyscy jesteśmy mądrzy, przy kom-, mając ocenę silnika i komputer mówi, że tutaj totalnie kolorem czarnym nic się nie dzieje. Że wystarczy to zbić, wymienić hetmany i jest git. Natomiast to jest właśnie różnica pomiędzy komputerem a człowiekiem, bo przyznam wam, że kolorem czarnym mało kto w ogóle rozważałby bicie, bicie, bicie i bicie i pójście na taką pozycję. Dlatego, że po prostu ciężko jest czarnymi wykonywać ruchy. Nie wyprowadzimy sobie tego gońca, bo jest to ciężkie. Ten goniec zawsze będzie nas ograniczał. Ten goniec strzela w pionka, który cały czas będzie broniony. Dodatkowo białe mają możliwość jeszcze bardziej zamknięcia tego gońca, jeżeli coś się będzie działo. Nie wiadomo, jakie ruchy wykonywać, a zawsze takie szarpnięcie się poprzez E pięć sprawi, że nastąpi F pięć i po biciu, biciu ten pionek będzie bardzo dużym problemem. Zobaczcie też, jak goniec strzela przez całą szachownicę. A co ciekawe, komputer mówi, że najlepsze i w zasadzie jedyne w tej pozycji jest właśnie bicie, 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 bicie. I w tej pozycji czarne mają tylko jeden ruch, który nie sprawia, że ta pozycja jest przegrana. I jakbyście chcieli, to możecie zapauzować filmik, ale domyślam się, że większość z Was nawet nie będzie brała tego ruchu pod uwagę, ponieważ on jest nie tyle absurdalny, co on jest takim ruchem, którego po prostu nie bierze się pod uwagę podczas partii. No bo mamy fajnego gońca, mamy problem z gońcem na C osiem i mamy wyprowadzonego skoczka. Więc jaki ruch czarnymi można tutaj wybrać? Jaki ruch może być najlepszy? Według Stockfisha najlepszym ruchem Jest cofnięcie się skoczkiem na B osiem. Nie wy... Mamy wyprowadzoną figurę i cofamy się nią na pole startowe. Tylko i wyłącznie dlatego, że cokolwiek białe nie zagrają, czarne ustawią gońca tutaj, potem ustawią gońca na C sześć, wyprowadzą skoczka na D siedem i niby wszystko jest git. Dalej uważam, że ta pozycja dla czarnego byłaby po prostu ciężka, no ale aż taki dobry nie jestem, żeby, wiecie, kłócić się ze Stockfishem. Okazuje się też, że pan Awarinch nie jest również tak dobry jak Stockfish, co zresztą widzieliśmy we wczorajszej partii, we wczorajszym filmie, ponieważ on zagrał taki naturalny ruch moim zdaniem, a mianowicie goniec D siedem, ale problem jest teraz taki, że po ruchu E pięć, hetman E siedem i D cztery białe mają bardzo silne centrum i po prostu brakuje kolorowi czarnemu powietrza w tej partii. Ciężko jest wyprowadzać figury, ciężko jest wykonywać jakiekolwiek posunięcia, bo teraz nawet jeżeli zagramy to skoczek B osiem i ustawimy gońca tutaj, gdzie byśmy chcieli, to ten goniec tu nic nie robi nadal, nie? Dlatego czarne stoją w miejscu i tutaj trzeba oddać yy, Hindusowi, że faktycznie, mimo tego, że jego pozycja jest zła, to wykonywał dobre ruchy. Nastąpiło wieża C osiem, no i teraz po raz kolejny Mateusz pokazuje, że jest świetnym szachistą, a mianowicie zagrał on najlepszy ruch w pozycji. I gwarantuję wam, że to jest taki ruch, którego ja nie znalazłbym po prostu. Ja bym nie miał pomysłu, co tutaj robić, bo oczywiście stoję fajnie, ale jak grać dalej? Może jakieś G cztery, może jakieś G trzy H cztery. To by były moje pomysły w tej gierce. Ewentualnie jakieś przerzucenie hetmana na przykład na E jeden, żeby on gdzieś tutaj stał. Mateusz wykonuje jednak najlepszy ruch w pozycji. I jest to ruszenie się wieżą do przodu. Naprawdę Mateusz grał tę pozycję i całe te, całą tę partię niczym byłby Stockfishem. Nastąpiło hetman E osiem i ten ruch wieża F trzy, jakby jeżeli miałbym wam wytłumaczyć, o co z nim dokładnie chodzi, to chodzi o to, że trochę poprawiamy pozycję swojej figury, ona może teraz działać po trzeciej linii, może bronić tego pionka, może kiedyś to się przyda, ale przede wszystkim czarne nie mają tutaj mądrych ruchów. Czarne muszą stać i czekać na to, aż przeciwnik się szarpnie i może wtedy będzie miał szansę to wykorzystać. Więc hetman E osiem, teraz następuje G cztery. Po raz kolejny najlepszy ruch. Nastąpiło skoczek E siedem. Jest atak na tego pionka, także Mateusz go broni. Znowu najlepszy ruch w pozycji według Stockfisha. Nastąpiło goniec B pięć. Odejście skoczkiem, pewnie was nie zaskoczę, najlepszy ruch według Stockfisha. Czarne zagrały wieża C sześć, no bo co tutaj robić? Jakby ciężko jest wykonywać posunięcia, po prostu niby figury są wyprowadzone, niby ten goniec fajnie strzela, ale jak się tak zastanowicie, to każda z figur koloru czarnego albo nie robi nic, jak ten hetman, albo atakuje rzeczy, które są po prostu bronione i nie ma co zrobić. Natomiast w pewnym momencie trzeba zdecydować się na, wiecie, taką męską decyzję i na taką decyzję zdecydował się w tym momencie Mateusz, ponieważ zdecydował się na posunięcie F pięć i to jest logiczny ruch, Bo wiecie, grozimy widełkami, grozimy jakimiś biciami i tak dalej, ale z drugiej strony trzeba poprawnie ocenić konsekwencje tego, co się dzieje po biciu, biciu i biciu. I to nie nastąpiło w partii, bo nawet tak optycznie ta pozycja dla czarnego nie wygląda fajnie, ale na dobrą sprawę, wiecie, nie jest łatwo, przynajmniej takiemu graczowi jak ja, zdecydować się, że w pozycji, w której czuć, że mamy przewagę, żeby poświęcić pionka, nawet jeżeli tego pionka kiedyś odzyskamy, bo prawdopodobnie tak się stanie. I faktycznie takie bicia niby były najlepsze według komputera, natomiast yy, ta pozycja wygląda bardzo brzydko, dlatego grający czarnymi zdecydował się na takie małe kontruderzenie, ponieważ nastąpiło skoczek C osiem i w tym momencie znowu Mateusz wybiera najlepszy ruch. I to jest takie fajne, pokazujące, jak dobrze tacy zawodnicy rozumieją po prostu grę planszową szachy. Ponieważ ja pewnie znowu nie zastanawiałbym się, tylko odszedłbym sobie gońcem. I nagle mogłoby się okazać, że jakaś taka pozycja, czy to po biciu, czy to po ruchu skoczek A siedem, skoczek C sześć, wcale nie musi być dla mnie jakoś dużo lepsza. Komputer mówi, że to jest takie, wiecie, plus zero przecinek siedem. To nie jest duża przewaga, bo nagle wszystkie figury przeciwnika się yy, ożywają. Natomiast Mateusz rozumiał, że w sumie to nawet jeżeli nastąpi bicie, bicie i bicie, to po pierwsze czarne stracą trochę czasu, po drugie te figury będą dalej stały głupio, a po trzecie ten pionek, te dwa pionki, które potencjalnie są wolne, nie będą miały jakiegoś znaczenia, więc znowu wybieram najlepszy ruch według komputera, hetman D dwa, żeby odebrać potencjalnie to pole. Ten hetman teraz po czarnych polach będzie mógł kiedyś może wejść w obóz przeciwnika. No i spoko, nastąpiło bicie, bicie, bicie. Znaczy nawet nie bicie, tylko najpierw hetman na D osiem, bo teraz ten hetman będzie mógł gdzieś tutaj wejść. I po raz kolejny Mateusz ma tylko jeden ruch, który zapewnia mu przewagę i on jest jednocześnie prosty i jednocześnie trudny, bo tym ruchem jest F sześć. Wygonienie tego gońca. I dlaczego powiedziałem, że jest jednocześnie prosty i głupi i trudny? Prosty jest dlatego, że jakby stopujemy plan przeciwnika, ale trudny dlatego, że my chcemy atakować, a nagle wszystko tutaj się zablokowało. Jeżeli pozycja wyglądałaby w ten sposób, to to już nawet może nie być jakaś dużo lepsza pozycja dla koloru yy, białego, no chyba że okej, będzie jakieś poświęcenie, yy, ale wtedy już by było ciężej. Natomiast Mateusz zrozumiał, że zagra F sześć po to, żeby teraz uruchomić swojego kolejnego pionka. I te pionki będą leciały. Król stoi na G jeden, wygląda na to, że wiecie, on jest osłabiony. Przy tym królu są pionki, a przy tym królu jeszcze pionków nie ma, ale ze względu na ten silny łańcuch pionkowy nie ma jak do tego króla się dostać. Nastąpiło więc hetman B sześć, czarne z braku laku po prostu zbiły pionka, no bo co miały zrobić? Nastąpiło H pięć, wieża poszła na C osiem, nastąpiło bicie, no i teraz kolor y, czarny zdecydował się na odbicie pionkiem z F.
Może można było zbić tak, ale po ruchu król G dwa wieże wejdą po prostu do gry. Trudno jest potencjalnie bronić się przed tym atakiem, dlatego nastąpiło F G, F siedem, król H osiem, znowu najlepszy ruch, czyli król G dwa. Zobaczcie, że ten król na dobrą sprawę zaraz może zostać zamatowany. Więc czarne już muszą bardzo mocno uważać. Nastąpiło hetman C siedem i teraz po raz kolejny Mateusz ma tylko jeden ruch, który wygrywa mu partię. I znowu nie jest on oczywisty. Albo jest oczywisty, ale na pewno w takich sytuacjach chcielibyśmy szukać czegoś lepszego. Bo naturalnym jest, że ruch, który ja bym brał na przykład pod uwagę, to jest hetman G pięć, wiecie. Może przeciwnik zbije, ale ja go tu przecież zamatuję. Okazuje się, że nie, bo po biciu ja mogę dać szacha, mogę dorobić hetmana, ale koniec. <laughs> Koniec ataku. Nie ma żadnego ataku. Hetman G pięć byłoby przegrywającym ruchem. To może wieża H jeden. Okazuje się, że też nie, bo po biciu dalej nasz atak w niczym nie pomaga. Nie, mo- nie możemy tutaj niczego poświęcić, nic tutaj nie działa. Jedynym ruchem jest uspokojenie się i zrozumienie, że okej, ten pionek jest naszą słabością, to nie musimy się spieszyć. Wieża niech idzie na C jeden i co ma kolor czarny zrobić, bo nie widać żadnego mądrego ruchu. Czarne przegoniły tego gońca, ale teraz następuje wieża H jeden i teraz już bicie nie działa. Bo białe wejdą hetmanem tutaj i oczywiście możesz dać jednego szacha, możesz dać drugiego szacha, ale po ruchu skoczek F jeden szachów żadnych nie ma, a mat grozi i nie ma przed nim obrony. Po prostu. Dlatego zauważcie, że w tym momencie wieża H jeden nie działa, bo nie możemy hetmanem wejść tu, bo podstawimy hetmana. Natomiast w tym momencie, gdy już goniec został odciągnięty, zajęcie wymagające krzepy, czyli odciąganie, to teraz już ruch wieża H jeden działa. No i tutaj grający czarnymi zdecydował się zagrać jeszcze wieżę F osiem, ale hops, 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 hops. Wszystkie figury atakują, a, pra- a właściwie to prawie wszystkie. Nastąpiło hetman F cztery, znowu najlepszy ruch, teraz już grożą bardzo złe rzeczy, dlatego grający czarnymi zdecydował się na posunięcie hetman E siedem i w tym momencie białe grają ruch, po którym przeciwnik się poddał. I to nie jest tak, że to jest jedyny wygrywający ruch, bo prawda jest taka, że jeżeli Mateusz w tym momencie wstałby, zrobił fikołka i trzy obroty, to i tak by tę partię wy-, wy-, wygrał. Ale nawet na zakończenie znalazł najlepszy ruch, który nie jest znowu chyba oczywisty, ponieważ pokazałem wam, że wszystkie figury gdzieś tam atakują, ale białe mają jeszcze jedną figurę i bardzo często to jest ten dodatkowy element, dzięki któremu wygrywamy gierkę, ponieważ Mateusz zagrał goniec B jeden, I w tym momencie przeciwnik się poddał, bo czegokolwiek on nie zagra, powiedzmy goniec C cztery, nastąpi bicie i tyle. I potem bijemy tutaj. Koniec mistrzostw, do widzenia. Po prostu nie ma jak bronić tego punktu. Po prostu. Na każdy możliwy ruch praktycznie jest bicie tutaj i żeby wam pokazać, jak ta pozycja jest słaba, drugim najle- najlepszym ruchem dla czarnego jest wieża C siedem i oddanie tego pionka, a potem oddanie hetmana. <laughs> Tak pokazuje komputer. Natomiast drugim najlepszym ruchem jest zagranie goniec D trzy, żeby zrobić dokładnie to samo ruch później, ale jeszcze oddać gońca. Także no zniszczony. Zniszczony. Więc gratulacje, Mateuszu, bo świetna partia i jest to taka partia, która myślę, że może dla wielu osób być instruktażowa pod tym względem, że po prostu macie przewagę, atakujecie, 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 ale czasami, tak jak w tym momencie, musicie też obronić swoich słabości, żeby nie dać kontry przeciwnikowi. Także mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Trzymajcie się cieplutko i nara!